Pięknie śpiewać, pieśni świata, co ino do nas gro. Będziemy razem w sercu ukrywać, a miłość co ją każdy w sobie ma.
Bardzo nam jest miło, że tak tu chętnie przychodzicie, coraz to więcej ludzi, coraz to więcej będzie śpiewu, grania i zabawy. My teraz zostawimy was na scenie z piękniejszą częścią naszego zespołu. Najpiękniejsza część teraz zejdzie ze sceny. Teraz zostaną nasze dziewczyny i starośląsko piosenka o starej wierzbie.
Chopy, to jest dla was dedykacja. Babki, nie słuchajcie teraz, bo to jest między nami mężczyznami. Jak wy przychodzicie do domu, nie? Tararararara, pan i władca, tak? Dokładnie. Ja wam zaraz dam przykład. Ja mam takiego szwagra. No, mniej więcej, to znaczy mniej niż więcej. Nie? On, wiecie, jak przychodzi do domu? Tak, że na następny dzień limo na oku zaraz, nie? Bo no, a ta moja nie chodzi w mojej wadze, ona jest szybsza zresztą, zaraz tu będzie. Się ją pożyczymy, ale chwila jeszcze. No. Słuchajcie, ten mój szwagier, on wchodzi do domu tak. Drzwi lewą nogą otwiera, nie? Tam już komitet powitalny, właśnie żona i teściowa z tymi nudelkulami, nie? Z tymi wałkami do ciasta. Ja, wiecie, jak przychodzi sąsiadka do sąsiadki, no to macie pożyczyć wałek do ciasta, a ta go do niej, bo też na mojego czekam. Nie? No, to się zdarza. I czekajcie, ale te przygotowane, dwie pieruny, nie? Żona teściowa, już komitet powitalny, a ten wchodzi. Od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta, nie? A żona jak to? Teściowa jak to? On no tak to! I teraz ty mi zrobisz kolację, a ty mi zrobisz drinka. A żona jak to? Teściowa jak to? On mówi tak to, bo od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta. A jak się już zjem i wydrinkuję, to ty mi zrobisz kąpiel, a ty masaż. A żona jak to? Teściowa jak to? A on mówi tak to, bo od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta. A jak się już zjem, wydrinkuję, wykąpię i wymasuję, to pierwsze biera do łóżka ciebie, a potem ciebie. A żona jak to? A teściowa mówi tak to, bo od dzisiaj on jest panem tego domu i basta.
Dzień dobry Państwu. Więc tak, wystarczy takie dziecko spłodzić, później go urodzić, wychować, a to jest trudne. I musi się zgłosić do nas na casting, a resztę, resztą się zajmiemy.
Ja nie wiem, ale mnie tu coś tak powiedziałeś, jakbyś to ty sam był autorem tego sukcesu, od początku do końca. No, wydaje mi się, że niekoniecznie. Drodzy Państwo, najlepszy przykład tego, że Zagłębie Miedziowe jest raczej zagłębiem pięknych kobiet i pobijemy całą Polskę na głowę. Tak jak Galeria Piastów jest niewątpliwie najpiękniejszą galerią, tak i mamy dziewczyny najpiękniejsze w całej Polsce.
Słuchajcie, moi kochani, bo to jest takie trochę tremujące dla mnie. Yy, nigdzie nie uciekać, bo wy tu musicie tu być, żeby było porównanie, słuchajcie, moi kochani. Tak się zastanawiam, słuchajcie, to są kobiety i to jest kobieta, nie? Pan Bóg stworzył kobiety. To są kobiety, to jest kobieta. Ciekawe, gdzie się pomylił. Szanowana i narodowa, bez silikonu, jak wyborowa, wysoki procent, czysta i biała. I piękna jestem jak? Proszę pana, jak Polska cała. Tańczę dla pana, proszę pana. Już byłam matką, żoną, królową, siostrą i bratem, kumplem, szefową i kapitanem i kosmonautką, prezydentową, malarką, skautką i targowicą, liberum veto, lecz przede wszystkim byłam kobietą. Ja jestem wasza pełna miseczka, od chleba z masłem i myśliweczka, niesklonowana i narodowa, bez silikonu, jak wyborowa, wysoki procent, czysta i biała. I piękna jestem jak? Jak Polska cała. Teraz tańczę w tę stronę. Dla moich pań, co też się o Bercika pytały, ale panie rozumiem. Już byłam Wandą, Niemca nie chciałam, był z D D R-u, troszkę się bałam, by chronić Zbysia. Byłam Jagienką, Curie Skłodowską, Kozłowską, Steńką. Ja jestem genem w każdej kobiecie, jest mnie pełno w całym wszechświecie. Ja jestem wasza pełna miseczka, Od chleba z masłem i myśliweczka, niesklonowana i narodowa, bez silikonu, jak wyborowa. Ja jestem wasza Polonia Miss, tylko nie proście mnie o bis, bo jeśli macie dobry gust, spodoba się wam, spodoba się wam, spodoba się wam mój piękny blues. Wie pan, jaką, jaką ja mam ksywę? Kobieta zbudowana lepiej niż Huta Katowice. O, może na scenę wejdzie. Czekaj. A teraz żeby było internacjonalnie, to mówię, kobieta lepiej zbudowana niż elektrownia w Czarnobylu. O, to odsuniemy? Brawa dla pana. Tacik! No, też taki byczek, to dobrze zbudowany, fajnie, fajnie, no. Też takiego wzrostu, że można mu z biustu Walkmana zrobić. Super. Jak pan ma na imię? Zbyszek. Zbyszek, to teraz już ci będę mówić na ty. A twoja żona? Krysia. No Krysia gdzieś tak, wiesz co, Krysia to jest takie imię modne między od pięćdziesiątych i sześćdziesiątych latach było takie modne imiona, tak?
Ja ją poznałem w siedemdziesiątym.
Wtedy już miała na imię Krysia. Aha, to się jej nie przechrzcił. No dobra, Krysia, żona Zbysia. Powiedział wam tak ktoś kiedyś? No bo ja to zarymowałam specjalnie. Czekaj, siadaj tak jakoś bokiem, <clears throat> żeby nas wszyscy widzieli. Się nie bój żaby normalnie. Ale usiądę ci na chwilę na kolanach, tylko musisz złączyć nogi, bo nie będę siedziała w tej dziurze ozonowej.